Dzień dobry, dzisiaj chciałam zamieścić przesłanie dla znaku wagi na nadchodzący miesiąc, to jest marzec 2020 roku. Moje drogie wagi, cóż Wam ten miesiąc przyniesie? Waga i miesiąc marzec. Waga i miesiąc marzec. Powiem, moje drogie wagi, tutaj same, no nie same, ale prawie same ostrzeżenia. Bo uważajcie, jeżeli będziecie przebywać w jakichś ośrodkach zdrowia, szpitalach, gdzieś, gdzie może w jakichś skupiskach, gdzie dużo ludzi przebywa. No ja tutaj mam akurat miejscowości, takie miejsca lecznicze, gdzie człowiek idzie, żeby się wyleczyć, podleczyć. I tam właśnie uważajcie, żeby nie dostać jakiegoś prezenciku w postaci jakiejś choroby, czyli żeby was czymś nie zarażono. Tak więc najlepiej, jeżeli nie musicie odwiedzać takich miejsc, to w tym miesiącu, marcu się tam nie udawajcie, raczej przenoście te badania, które być może mieliście sobie wykonać na miesiąc kolejny, jeżeli jest taka możliwość. No i co dalej? Dalej tutaj mam, że niedaleko waszego domu pojawi się nowa, dobra oferta pracy. Pojawiła się, macie nadzieję na tą ofertę, że ta oferta zostanie zrealizowana, czy nie będziecie musiały jakichś dalekich kilometrów jeździć do pracy, czy jakieś odległości przebywać, czy wiele czasu spędzać właśnie w środkach komunikacji publicznej, żeby do tej pracy dojechać. I tutaj pojawia się taka oferta, ale ta oferta jakby no, umrze śmiercią naturalną, czyli być może zostaniecie zaproszeni na rozmowę kwalifikacyjną, czy już zostaliście na nią zaproszeni, ale właśnie w miesiącu marcu to się wyjaśni, że jednak może nie tyle, że to się będzie przeciągać i będziecie czekać na odpowiedź, czekać, czekać, bo ktoś Was pochwali, Wy również wyjdziecie z tej rozmowy zadowoleni, ale ja później mam takie troszeczkę rozczarowanie i poczucie skrzywdzenia, oszustwa, czyli może Wam ten rekrutujący powiedzieć, że świetnie wypadliście, odezwiemy się do Pani tam, nie wiem, w ciągu 2 tygodni. Wy będziecie całe i szczęśliwe, ale tutaj nikt się nie będzie odzywał. Za to w miłości tutaj całkiem nieźle, bo pojawia się przy boku wag, albo być może już jest, mężczyzna uczciwy, z którym gdzieś się będziecie wybierały, moje drogie wagi, we wspólną podróż.
Być może ja tutaj nie widzę to jako jakiegoś kurortu czy wycieczki zagranicznej. Ja to widzę w sensie takim podróż z mężczyzną, ale bardziej do rodziny, o, w tym sensie. Czy do waszej, czy jego też rodziny, do jakichś znajomych, raczej nie jakaś podróż wakacyjna, tylko właśnie w celu odwiedzin kogoś, kogo znacie i lubicie. Także podsumowując, moje drogie wagi, nie dajcie się chorobom, raczej izolujcie się od miejsc, gdzie przebywa dużo ludzi, jeżeli to jest oczywiście możliwe i zwłaszcza związanych ze służbą zdrowia, czy jakichś przychodni, szpitali i tak dalej. Co jeszcze? Tutaj nie radziłabym się też Wam szczepić na jakiekolwiek choroby, bo ta szczepionka może Wam przynieść jakiś prezencik niekoniecznie miły. I co jeszcze tutaj było? Aha, w związku z tą pracą, czyli możecie się troszeczkę rozczarować, możecie czekać na odpowiedź w związku z nową pracą, czyli nie w tej, w której jesteście stricte, pracą blisko Waszego domu, ale tutaj mężczyzna jakby da Wam odpowiedź negatywną, a może wcale się nie odezwie, bo jest też takie troszeczkę w nim milczenie, więc możecie czekać, czekać, czekać. No ja bym Wam radziła, i to nie jest tutaj z kart, radziła podjąć kolejne działania, jeżeli akurat pracy szukacie, a nie czekać biernie na odpowiedź, bo ta odpowiedź tak naprawdę może nigdy nie nadejść. No i w miłości tutaj miło, w uczuciach miło spędzony czas, odwiedziny jakieś może niezbyt dalekie, nie na koniec świata, ale z osobą bliską sercu, jakiś miły wyjazd właśnie w odwiedziny do, ja to uważam, rodziny lub znajomych. Dziękuję bardzo, drogie wagi, za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów i do obejrzenia.